Z wnioskiem formalnym pan poseł Grzegorz Braun, proszę. Panie pośle, ale wniosek formalny może dotyczyć porządku obrad.
Szczęść Boże, z wnioskiem formalnym o ogłoszenie przerwy celem zwołania Konwentu Seniorów, celem przywrócenia powagi tej procedurze, która od kilkudziesięciu godzin trwa w atmosferze festynu. Podnosimy się tu na duchu, żartujemy, ale przecież większość tych poprawek, nad którymi niektórzy się trudzili, ci, którzy przeczytali od deski do deski proponowaną legislację, ona została zmieciona gdzieś pod stół już dawno w komisjach. Niepowaga. A poza tym to jest groźne dla bezpieczeństwa państwa, bo jeśli tu jest pan premier z kompletem chyba wicepremierów, są ministrowie obrony i bezpieki, to kto właściwie pilnuje interesu przez tych kilkadziesiąt godzin? Kto pilnuje sklepu, jeśli wszyscy są na zapleczu? To jest niebezpieczne dla państwa. Zmieńmy tę procedurę. Te liczniki, szanowni państwo, dziś tyle krwi napsuły.
Dziękuję, panie pośle. Ten wniosek o przerwę, w związku z tym poddam ten wniosek pod głosowanie.
Może wróćmy do ręcznego liczenia głosów.
Przystępujemy do głosowania. Kto z pań i panów posłów jest za zarządzeniem przerwy w obradach, zechce podnieść rękę i nacisnąć przycisk. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Jeszcze czekam, jeszcze czekam. Dziękuję. Głosowało 446, 401 za, 391 przeciw, wstrzymało się 14. Wniosek został odrzucony. Przystępujemy.